Piotr Maszkowski.
Igor Murawski.
Historia, archeologia, tajemnice. Zapraszamy!
Zapraszamy!
No tutaj masz przykład ręcznego, jak ty to mówisz, odkrycia. Starożytne miasto z czasów bizantyjskich, które było uważane za zaginione, oczywiście od tamtego, tamtego czasu, zostało odkryte w, w Jordanii. I to w taki charakterystyczny, klasyczny właśnie sposób, bo y, można powiedzieć trochę mapa prowadzi, X, pamiętasz, zaznaczony X na mapie prowadzi do skarbu. To jest takie y, często też w naszych rozmowach o Indianie Jonesie i y, poszukiwaniu skarbów to wyglądało. Miasto nazywało się Tarais y, i było znaczącym miastem handlowym y, i najprawdopodobniej miejscem, do którego zmierzały pielgrzymki, bo to jest już ten czas, to jest najprawdopodobniej koniec piątego, szósty wiek, mówimy, kiedy, kiedy ono funkcjonowało. Ono zostało uwiecznione na słynnej mapie z Madaby. Może ci to, może ci to nie mówi wiele, ale bo jak byliśmy w Ziemi Świętej, to nie zdążyliśmy wszystkiego zobaczyć. Ja nie, nie, nie zdążyłem jakby nas zabrać w te wszystkie miejsca ciekawe. Natomiast z całą pewnością, jeżeli trochę się tam uspokoi sytuacja, będziemy mogli pojechać ponownie do Ziemi Świętej, to Madabę musimy zobaczyć, musisz to zobaczyć. Sama Madaba dzisiaj tam nie ma specjalnie jakichś takich większych ciekawostek nad ziemią, ale jest mapa, mozaikowa mapa wewnątrz, wewnątrz kościoła, którą, którą po prostu odkryto. Ona pochodzi z szóstego wieku naszej ery i to jest absolutny ewenement. To jest po prostu rewelacja, tak? Madaba była ewidentnie na takim szlaku pielgrzymkowym, bo, no bo jest to naprawdę duża powierzchnia i bardzo precyzyjnie pokazano nam na tej, na tej mozaikowej mapie i szlaki, i właśnie niektóre miasta. Do tego stopnia, że na przykład przedstawienie Jerozolimy na, na mapie pozwoliło archeologom pewne rzeczy odtworzyć i odkryć de facto w terenie. I między innymi lokalizacja Tarais, tego miasta Tarais, Stopniowo, bardzo, bardzo długo tego szukano, więc taki też fajny właśnie typowo detektywistyczny sposób i wreszcie udało się to odnaleźć. Zaczęli, wiesz, znajdować ceramikę w tym rejonie, który, który ostatecznie wytypowano. Ja mam nadzieję, że tam nie użyto sztucznej, żeby jeszcze nie jakby nie psuć tego. Ale to jest taka właśnie, wydaje mi się, charakterystyczna, fajna historia. No i, i naprawdę ta mapa jest bardzo, bardzo ciekawa. Ja później umieszczę trochę ilustracji, sam zobaczysz, bo po prostu jest to coś, co zdecydowanie warto zobaczyć. Ja pamiętam, że jak oprowadzałem te wycieczki, to, to był taki punkt, ludzie się nie spodziewali, bo wiesz, bo okej, no mozaika, mozaiki, no pełno jest, tak, mozaik. Ale jak sobie uświadomisz, jak to zobaczysz, jak to, jak to wygląda, jak to precyzyjnie jest zrobione, jak to plastycznie zostało w ogóle wykonane, no i jakie to ma przełożenie <laughs> no de facto na kartografię, tak, na, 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 na całą tą sytuację, więc bardzo fajny punkt i myślę, że tam zdecydowanie powinniśmy pojechać kiedyś.
No to oby się, oby się tam uspokoiło.
Tak jest. Taki starożytny temat i uwaga, celtycki, okej.
No.
Okay. Tak, ale mm, związany też z polityką i, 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 i w ogóle taką, taką kwestią, który, o której często rozmawiamy, czyli wiesz, jak y, polityka wykorzystuje w ogóle archeologię czy, czy, czy przeszłość, tak, do różnych takich mniej lub bardziej niecnych rzeczy. Y, otóż wyobraź sobie Maiden Castle w Wielkiej Brytanii, <clears throat> w Anglii w zasadzie, to jest potężne grodzisko, celtyckie grodzisko z, z epoki żelaza i no, naprawdę imponujące, robiące wrażenie i tak dalej. I przez wiele dekad uważane za taki wręcz symbol, no można powiedzieć, takiego ducha hartu i ducha obrony i, i jakby no, postawienia się silniejszemu przeciwnikowi, ponieważ u, uważano, tam były badania wykopaliskowe, druga połowa lat trzydziestych, Sir Norman Wheeler prowadził te badania i znaleziono szczątki ludzkie, broń i tak dalej. I w zasadzie cała sprawa no, polegała na tym, że to bardzo fajnie pasowało do tego obrazu inwazji brytyjskiej, inwazji rzymskiej na Brytanię.
No i tam wyglądało na to, że to rzeczywiście bardzo, ale to bardzo konkretna bitwa miała miejsce i bardzo bohaterska ta obrona była. Trochę taka, wiesz, Masada właśnie Brytów czy, czy, czy Celtów i, i takie, wiesz, taki last stand, powiedzmy, nie? Oni się po prostu bronią i bronią się do końca. No i to była bardzo, bardzo taka ciekawa sprawa. Teraz mamy nowe badania, już nawet na podstawie tych materiałów, które Wheeler tam odkrył i widzimy, że owszem, ludzie tam ginęli, ale nie ginęli w walce z Rzymianami. To jest sprawa taka, że tak jak to, jak wtedy interpretowano, że to był, wiesz, jeden taki gigantyczny po prostu opór, walka, bitwa i tak dalej. Okazuje się, że to były dekady całe i że to tak naprawdę Celtowie między sobą się tłukli, tak jak wiemy, że Celtowie to robili, po prostu lubili się między sobą po prostu bić i to jest też przyczyna niestety ich upadku i tego chociażby, że Juliusz Cezar wygrał i tak dalej, ale to już zupełnie inna sprawa. Natomiast y, tu musimy zupełnie teraz to reinterpretować, tak? Tak jak zresztą y, mówimy, o, wspomniałem o Masadzie, tak, tak podobnie było w Izraelu trochę. Trzeba było tę, tę, tę Masadę po prostu z tego mitu takiego państwowo-twórczego, może ona nie zeszła tak zupełnie z piedestału, ale trochę, trochę trzeba teraz to racjonalizować i trochę się raczkiem wycofywać. No tutaj mamy podobną sytuację, bo tu się okazuje, że tak jak mówię, że to Celtowie się między sobą, że tutaj nie ma tych dowodów na to, te różnego rodzaju, wiesz, bronie, bo tam groty były znajdowane w, w, gdzieś tam wśród szczątków, wśród kości, więc były walki jak najbardziej, tylko że tak jak mówię, to było rozwlekłe w czasie i, nie, i niekoniecznie w tym czasie. A dlaczego wspominam o tym w tym kontekście z polityką? Dlatego, że badania te w zasadzie główne i ten, to, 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 to kiedy to ogłoszono, to był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Więc tutaj, wiesz, tutaj to bardzo fajnie się wpisało i yy, myślę, że prasa też brytyjska na pewno podchwyciła yy, tą całą kwestię tego no, oporu, tak, tego, tak, tej dumy, dumy Brytów, tak, i zbliża się inwazja, oni tutaj walczą i, i tak dalej.
Tego, co czeka Brytanię.
I to myślę, że to było e, celowe. Do jakiego stopnia Wheeler sobie zdawał sprawę z tego, nie wiem. E, do jakiego stopnia jest to propagandowe bardziej niż, niż naukowe podejście. Myślę, że nie musiał wcale, wiesz, sobie specjalnie zdawać sprawę z tego, dlatego że no, Tamta, tamta metodologia nie pozwalała być może na, na, na tak, tak precyzyjną interpretację w tej chwili, tak jak, jak, jak teraz mamy. Także nie, nie, nie obwiniałbym go y, za bardzo, ale jest to, jest to taka ciekawa sprawa, no bo ja akurat bardzo lubię y, takie sytuacje, gdzie obala się jakiś mit, bo y, wiesz, mamy, mamy coś, co, co wydaje się jakimś fundamentem, tak, historii, historiografii, przychodzi jakaś zupełnie inna, inne spojrzenie z zupełnie innej strony i nagle się okazuje, że to jest, no nie, no nie, nie?
Tak. Coś pękło.
O, także, no, fajna sprawa.
Ciekawe. Przyznam szczerze, że od dawna jestem fanem Thora Heyerdahla i, i w ogóle tej archeologii doświadczalnej wypraw, tak? Czy, czy, czy tego przemieszczania się, które, po, które pomaga, powiedzmy, zrozumieć pewne mechanizmy.
Okej. Ale Thor Heyerdahl, wiesz, że jest troszeczkę nacenzurowanym dzisiaj, tak? Może z innych powodów, ale tam jest ta akcja taka trochę denikenowata u Heyerdahla.
Mhm. Tak, ale wiesz, no, powiedzmy, udało mu się udowadniać rzeczy, które no niekoniecznie są historyczne, natomiast właściwie rzeczywiście przy, przy wykorzystaniu technologii tych z, z czasów nam odległych udowadniał rzeczywiście pewne możliwości, które, które, które przed naszymi przodkami były, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to, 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 to było fajne, niekoniecznie historyczne, tak? Bo, bo przecież pe-, udowadnianie pewnych możliwości, przecież nie wiem, czy wikingowie dotarli <clears throat> do Ameryki, tak? Dzisiaj nie mamy wątpliwości, więc wiemy, że byli tak naprawdę. Co ciekawe, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku pierwsza replika w ogóle Drakara wikińskiej łodzi rzeczywiście udało jej się przepłynąć już do, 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 do chyba Nowego Jorku nawet.
Mhm. Mhm.
Także to, to, to było...
Mhm. Tak to była jakaś e, wystawa, tak? Światowa, czy coś takiego i to chyba z jakiejś okazji to... Mhm.
Zdaje się, że tak, tak.
Mhm.
Ale to było pierwsze z wielu w ogóle przepłynięć i, i, i tutaj za bardzo udowadniać też nie było trzeba. Natomiast dlaczego o tym mówię? Bowiem młody archeolog z Uniwersytetu w Sund w Szwecji zdecydował się w ogóle też, w ogóle specjalizuje się w wikingach.
Mhm.
I właściwie to się wydawały rzeczy generalnie dotyczące żeglugi, podróżowania, wypraw, no to jest jakby podstawa, tak?
Tak.
Jakby całej ekspansji wikińskiej i, i ery wikińskiej.
Ale tymczasem tak naprawdę niewiele o tym wiedzieliśmy, bo znamy tak naprawdę punkty wyjścia i punkty wejścia, czyli punkty docelowe, jakby dokąd zmierzali wikingowie.
Mhm.
Ale co było pomiędzy? Tak? Czy oni rzeczywiście na przykład pokonując te olbrzymie odległości poruszali się wzdłuż wybrzeży, mhm. czy też nie? Przecież nie mieli kompasu, nie mieli map, a jednak byli w stanie docierać do tak odległych regionów.
Był fajny odcinek serialu Wikingowie, gdzie miał ten kryształ, pamiętam, taki, wiesz.
No właśnie, czyli tutaj trochę tak z, z magii. Natomiast y, nasz archeolog, wyobraź sobie, y, i tutaj właśnie tak a propos mojego wstępu o, o Thorze Heyerdalu, zbudował y, niewielką łódź wikińską.
Mhm.
Y, I właściwie tak, Fearing, to jest taka niewielka klasa łodzi, kilkuosobowa właściwie, z charakterystycznym kwadratowym żaglem, płaskodenna oczywiście. I on postanowił jakby przebadać aspekt żeglugowy i generalnie przebadać jeszcze raz potencjalne możliwe szlaki, którymi się kierowali. Czyli z punktu A, te szlaki znamy skąd dokąd, ale co pomiędzy. Wiesz, musieli zawijać gdzieś po drodze, musieli jakby towar, nie wiem, uzupełniać choćby zapasy i tak dalej.
Mhm.
I rzeczywiście on w ciągu dwóch lat, bo wszystko zaczęło się w dwudziestym trzecim roku, przebył pięć tysięcy kilometrów.
Hmm.
E, oczywiście nie wyruszył i przebył pięć tysięcy, tylko w ciągu tych lat zrobił kilka, powiedzmy, czy kilkanaście wypraw.
Rozumiem, tak.
E, aby własnoręcznie czy doświadczyć i przebadać. No, też był wyśmienitym, jest właściwie wyśmienitym żeglarzem.
Mhm.
I te aspekty żeglugowe były dla niego, tak jak powiedziałem, szczególnie, szczególnie interesujące. I on uważa, bo on opublikował ostatnio w naukowym czasopiśmie jakby wyniki tych wieloletnich swoich badań, których doświadczał właściwie. I twierdzi, że kontakty handlowe, mimo że uznajemy je za bardzo rozległe, były jeszcze bardziej rozległe.
Mhm.
I sięgały dużo dalej i pomiędzy też tymi punktami docelowymi istniały przystanie czy porty, o których nie mieliśmy wcześniej zielonego pojęcia. On w trakcie tych wypraw wytypował co najmniej cztery, gdzie jeszcze nie odbyły się żadne badania archeologiczne.
Mhm.
Natomiast w świetle odtwarzania jakby tego kunsztu żeglarskiego wikingów, no, udało mu się doprecyzować dokładnie miejsca.
Mhm.
I one są cztery wzdłuż wybrzeży Norwegii. Także to jest jedna sprawa.
To jest rewelacja, bo to, to, to dopiero otwiera nam potencjalnie no, miejsca kompletnie, totalnie nieznane i o rety, to bardzo mi się podoba.
Bo to też, wiesz, jest, on też analizował takie kwestie, czy na przykład te płaskodenne, wiesz, wpływanie do zatoki, czy do zatok wszelkiego, wszelkich rozmiarów, dla takich łodzi jest w porządku, tak?
Mhm. Tak.
Jakby one, one są w stanie manewrować. Natomiast um, on podważył trochę rolę fiordów, bo to są jednak wąskie akweny i żegluga takimi akwenami z takim żaglem jest w ogóle taka dość karkołomna i zwłaszcza pod wiatr, więc jakby tutaj też, też to niekoniecznie jakby było korzystne, więc jakby też te lokalizacje, jeżeli chodzi o te porty przystanie, no to raczej właśnie kwestia wysp i półwyspów, które, które będą też podlegały dalszym jakby już pracom, pracom wykopaliskowym.
Mhm. To jest trochę niby... Tak. Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. Super. Mhm.
Co ciekawe, a propos tych technik żeglugowych, przy braku jakby narząd-, urządzeń nawigacyjnych czy, czy, czy kompasu, on analizował też jakby współczesnych żeglarzy, czy współczesne, współczesnych ludzi morza. I okazuje się, że do dzisiaj, wyobraź sobie, przetrwało sporo ustnych zapisów, ustnych właściwie przekazów, także oczywiście mamy tutaj wszystko do dyspozycji, a jednak ludzie morza do dzisiaj używają jakichś, o, że tam jest niebezpiecznie, albo że tam są fale, albo tam są rafy, rafy, skały i, i, i tak dalej.
Mhm. Mhm. Przekazów. Mhm. Mhm.
Sporo z tych przekazów pochodzi z osiemnastego dziewiętnastego wieku, kiedy jeszcze nie było tylu, tylu wspomagaczy, że tak powiem, nawigacyjnych.
Mhm.
I on ukuł taką teorię, że była nawigacja pewnym przekazem ustnym,
Mhm.
gdzie, gdzie żeglarze siebie ostrzegali, że tutaj, słuchaj, jest, nie wiem, prąd taki, duży wpływ, oni znali też doskonale prądy i, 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 i wszelkiego rodzaju zawirowania na, na poszczególnych akwenach i to było przekazywane w tradycji ustnej, także to też jest jakby taka ciekawostka.
No tak. Mhm. I to pamiętasz, bo to mi przychodzi do głowy, to jest taka podobna sprawa chyba jak zaobserwowaliśmy, jak na Karibach prowadziliśmy te poszukiwania, bo niektóre te zatoczki, niektóre te miejsca, one miały właśnie takie nazwy ewidentnie związane z takimi właśnie żeglarskimi.
I myśmy je zaczęli rozumieć, prawda?
Tak, tak.
Dlaczego akurat taka nazwa, a nie inna, prawda?
Tak, więc, więc, więc to jest ciekawe, bo, bo no, to się wydaje logiczne, tak, że taka, takie podejście mogło być w różnych miejscach, w różnych cywilizacjach i w różnym czasie zupełnie.
Więc yy, tak. Tak, tak. Więc tutaj wikingowie zdecydowanie też jakby tym, tym, tym dysponowali.
Hmm. Hmm.
E, także, także Tak jak wspominałem, że właśnie też, też niekoniecznie byli w stanie dalej odpływać od lądu niż, niż się wcześniej wydawało.
Hmm.
Rozległość jakby tych kontaktów, czyli możliwości jakby dopływania były większe, mimo że przecież na tym stała, jak wspominałem na samym początku, ta potęga, potęga wikingów, ale też właśnie ten aspekt podboju i, i wojowniczości po raz kolejny odchodzi na rzecz jakby tym razem, w tym przypadku akurat kunsztu żeglowania, podróżowania, wymiany handlowej bardziej niż jakby tego aspektu militarnego.
Hmm. No tak. Hmm. No tak.
Także to są, to są ciekawe rzeczy. Fajnie, bo gość naprawdę znał się na, na, na rzeczy i yy, pewnie jeszcze, jeszcze nie raz o nim usłyszymy.
Hmm. No bardzo ciekawe. To bardzo, naprawdę fajna sprawa, bo to otwiera zupełnie nowe rzeczy.
Tak jest.
Słuchaj, e, to tak, jeszcze nie jest czas twoich, e, jeszcze nie jest urodzinowo, ale to od razu pewnie będziesz, e, od razu sk- powinieneś skojarzyć, mam nadzieję.
Już mi się tli.
Okej, zaginiona eskadra na Grenlandii. Co ci to mówi?
Zaginiona eskadra na Grenlandii. Jej, to chodzi o, o, o te, to, to, to starcie takie admirała Byrda, nie?
Nie, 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 nie. Okej.
Nie?
piętnasty lipiec, więc stąd ta data.
A, widzę, bardziej myślałem.
piętnasty lipiec tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok.
No. Drugi, okej.
I e, mamy, słuchaj, bardzo fajną sprawę, bo y, sześć P trzydzieści osiem, tak, to są myśliwce, y, to są myśliwce, tak?
Okay. Lightning, tak. Taka latająca rama, tak, tak, tak.
Okej, okej. sześć P trzydzieści osiem i e, dwa bombowce B siedemnaście. Ze względu na trudne warunki atmosferyczne, one są zmuszone lądować na lądolodzie, <laughs> to się akurat fajnie składa, na Grenlandii ze względu na te y, ciężkie warunki, tak? Y, całą załogę udaje się uratować, natomiast nic nie można zrobić, te samoloty nie mogą odlecieć.
Czy tam zostały? Aha.
One tam zostały. Przez e, dekady są przykryte przez śnieg i lód, e, no i kilkadziesiąt metrów e, tego lodu po prostu. To była jedna z takich w ogóle, wiesz, e, zagadek, taka, taka no, jedna z największych tajemnic, jeżeli chodzi o zaginione, zaginione samoloty, no bo tutaj mówimy o bardzo konkretnych samolotach i bardzo konkretnym e, potencjalnym e, odkryciu, więc nic, e, a one w ogóle, żeby, co one tam robiły, chodziło po prostu o tą operację y, przygotowywania na Wyspach Brytyjskich i tak dalej, to się zdaje się nazywało Operacja Bolero, to się generalnie nazywało.
One przybazowywały się, tak? Czy... Aha.
No i w zasadzie no, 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 no tyle. Natomiast to nie powodowało, że, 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 że była <laughs> spora grupa ludzi, która po prostu myślała o tym, tak? Myślała o, o próbie podjęcia y, poszukiwań y, tego. A pod, o, o próbie podjęcia poszukiwań tych, tychże samolotów. Powstało nawet tak zwane Greenland Expedition Society. I w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, wbrew wszelkim jakby y, możliwym przewidywaniom i, i, i logice, pod ponad osiemdziesięcioma metrami lodu jeden z P trzydzieści osiem został zlokalizowany i wydobyty, tak? Bo to jest po prostu zupełnie e, niesamowita, niesamowita sprawa. To im dało oczywiście bardzo, bardzo dobry namiar, natomiast te, te ruchy lodowcowe, te ruchy po prostu terenu tam, to, to sprawiły, że one się tam rozpierzchły i generalnie nie można było namierzyć tej innej, ale ta, ten sukces odkrycia i, i odzyskania tego, tego P trzydzieści osiem spod lodu spowodował, że to, to stowarzyszenie dostało takiego, wiesz, drugiego oddechu, ileś osób udzieliło wsparcia, dołączyło i tak dalej.
No tak. Rozmrażania. Dołączyło.
No i y, przygotowywali bardzo taką poważną ekspedycję, ale COVID, pandemia i tak dalej. Coś na ten temat wiemy, prawda?
No wiemy, wiemy.
Bo parę takich rzeczy nam też umknęło.
Niestety.
E, <clears throat> w każdym razie wyobraź sobie, że y, udało się zlokalizować kolejne P trzydzieści osiem i tam, wiesz, y, y, mają w tej chwili łącznie z ciężkim bardzo sprzętem, z georadarami, mają właściwie wszystkie po prostu e, technologicznie e, rzeczy i tego lata będą ruszać, rusza ekspedycja i co jest naj, e, najciekawsze, szukają ochotników.
Ruszy ekspedycja. Wow. Mm.
Szukają.
No to tak chciałem powiedzieć, taki trochę mokry sen.
E, to jest, to jest po prostu rewelacja. Jest dużo szans, oni uważają, że mają bardzo dużą szansę na znalezienie większości, jeżeli nie wszystkich tych samolotów, które twierdzą, że mają się po prostu być w bardzo dobrym stanie, bardzo dobrze mają być zachowane. Tak jak mówię, są uzbrojeni jakby po zęby. Rewelacyjnie ta, ta, ta ekspedycja jest przygotowana. Oni szukają ludzi z cierpliwością, odpornych, którzy będą na ileś dni czy tygodni gotowi, żeby po prostu być odcięci, tak, od świata, skupieni na poszukiwaniach.
No coś takiego.
Więc to tak tylko taka zachęta, jeżeli ktoś z Państwa się zgłasza, to podam później taki link, gdzie można ten, ty, ty nie uciekaj, tylko po prostu ja cię tu muszę przytrzymać, żebyś po prostu nie dołączył to, do tego, bo domyślam się, że natychmiast chciałbyś to zrobić.
Cudowna perspektywa. No, ja już to, ja już to widzę przecież.
Dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękujemy i liczymy na Państwa wsparcie. Link w opisie.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!